Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Na warszawskim lotnisku Chopina funkcjonariusze Krajowej Administracji Skarbowej udaremnili próbę przemytu diamentów, szmaragdów i rubinów ukrytych przez podróżną z Ukrainy. Kamienie szlachetne o łącznej wadze ponad stu trzydziestu ośmiu karatów zostały znalezione w skarpetce oraz pudełkach po akcesoriach kosmetycznych w jej bagażu. Pasażerka twierdziła, że podróżowała do Dubaju w celu odbioru ważnych dokumentów. Wśród przemycanych kamieni przeważały diamenty, ale znaleziono także rubiny oraz szmaragdy. Ich łączna wartość została oszacowana na ponad dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Gdyby kamienie trafiły do sprzedaży, straty budżetu państwa mogłyby wynieść ponad dwieście tysięcy złotych. Sprawę przejął Mazowiecki Urząd Celno-Skarbowy w Warszawie. Podróżnej grozi teraz kara grzywny za próbę przemytu. Działalność przestępców wprowadzających do obrotu przedmioty z podrobionymi znakami towarowymi nie tylko narusza prawa prawdziwych producentów znanych marek i naraża ich na wielkie straty, ale również wprowadza w błąd nabywców tych towarów, którzy często nieświadomie płacą za towar, który jakościowo odbiega od oczekiwanego poziomu. Policjanci Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą z Komendy Wojewódzkiej Policji w Olsztynie podczas prowadzenia działań operacyjnych ustalili, że jeden z mieszkańców powiatu elbląskiego może zajmować się właśnie takim procederem. Mężczyzna miał handlować podrobioną odzieżą. Działania podjęte w tej sprawie były prowadzone na terenie dwóch powiatów, elbląskiego i braniewskiego. Funkcjonariusze gromadzili i dokładnie weryfikowali wszelkie informacje, poszerzając tym samym wiedzę na temat nielegalnie prowadzonego procederu. Gdy nadszedł czas weryfikacji zebranych informacji, policjanci z K W P w Olsztynie, Komendy Powiatowej Policji w Braniewie oraz funkcjonariusze K A S połączyli siły. We wtorek, czternastego listopada, na jednej z ulic w Elblągu policjanci zatrzymali dwudziestotrzyletniego mężczyznę i wraz z funkcjonariuszami Urzędu Celno-Skarbowego rozpoczęli przeszukania. Jak ustalili policjanci, podejrzany dwudziestotrzylatek w swoim procederze wykorzystywał dane innych osób do zakładania rachunków bankowych firm i spółek oraz próbował zataić informacje o użytkowanych przez siebie magazynach. W jednym z nich policjanci zabezpieczyli odzież z podrobionymi znakami towarowymi. Specjalista od znaków towarowych potwierdził, że są to podrobione rzeczy i w jego ocenie wartość zabezpieczonego mienia to prawie pół miliona złotych.
W tym samym czasie funkcjonariusze Warmińsko-Mazurskiego Urzędu Celno-Skarbowego w Olsztynie rozpoczęli przeszukania dwóch innych magazynów i mieszkań prywatnych, które też mogły mieć związek z tą sprawą. W ustalonych miejscach zabezpieczyli sześć tysięcy sztuk odzieży naruszających prawa własności intelektualnej znanych światowych marek, kasy fiskalne, sprzęt elektroniczny oraz dokumentację finansowo-księgową. Tym razem wartość zabezpieczonego mienia sięgnęła prawie miliona złotych. Zatrzymany dwudziestotrzylatek na podstawie przepisów ustawy o prawie własności przemysłowej usłyszał zarzut wprowadzenia do obrotu towarów o znacznej wartości oznaczonych podrobionym znakiem towarowym, za co grozi mu kara od sześciu miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności. Decyzją prokuratora mężczyzna został objęty policyjnym dozorem. Sprawa ma charakter rozwojowy i planowane są dalsze czynności zmierzające do zatrzymania i postawienia zarzutów kolejnym osobom. Daniel H., trzydziestopięcioletni gimnastyk z Zduńskiej Woli, oskarżony o podwójne zabójstwo w łódzkich loftach, przyznał się do winy i przeprosił rodziny ofiar. Proces, który rozpoczął się we wtorek w Sądzie Okręgowym w Łodzi, dotyczy wydarzeń z trzynastego stycznia tego roku, kiedy to Daniel wraz z przyjacielem i znajomą uczestniczyli w narkotykowej imprezie. Według prokuratury Daniel, trener gimnastyki, miał doświadczenie w zażywaniu narkotyków. Podczas imprezy, po spożyciu alkoholu i zażyciu substancji psychoaktywnych, oskarżony doświadczył halucynacji, widząc czerwone, brzydkie demony. Według jego relacji słyszał też głosy nakazujące mu walkę z demonami. Sąd odczytał zeznania oskarżonego, w których twierdził, że słyszał głosy mówiące: chroń swoje światło, to jest twoja ostatnia szansa, weź miecz i walcz. W stanie halucynacji Daniel zaatakował swojego przyjaciela i znajomą nożem kuchennym, zadając im liczne ciosy. Obie ofiary próbowały się bronić, ale bez powodzenia. Po ataku Daniel uciekł z mieszkania i dotarł do kościoła, gdzie próbował skontaktować się z księdzem. Niedługo potem został zatrzymany przez policję i przewieziony do szpitala na odtruwanie. Podczas procesu oskarżony wyraził żal i prosił o wybaczenie, twierdząc, że nie spodziewał się swojego wybuchu agresji po zażyciu narkotyków. Z jego wcześniejszych doświadczeń wynikało, że nie reagował agresywnie na substancje psychoaktywne. W procesie grozi mu kara dożywocia, przy czym prokuratura argumentuje, że oskarżony sam doprowadził się do stanu wyłączonej poczytalności, co może skutkować odpowiedzialnością karną. Daniel jest gotowy do ustalenia odszkodowania i podkreśla, że ofiary były mu bliskie.
osiemnaście dni po zaginięciu Grzegorza Borysa, podejrzanego o zabójstwo swojego syna, odnaleziono jego ciało w zbiorniku Lepusz. Znalezienie ciała wywołało wiele pytań, szczególnie po publikacji zdjęć denata w lokalnych mediach. Zdjęcia te pokazywały, że Grzegorz Borys był gładko ogolony, co wydawało się niezgodne z tym, jak miałby wyglądać po kilkunastu dniach w lesie. Pojawiły się również wątpliwości co do ubioru Borysa, który nie wydawał się odpowiedni do koczowania w lesie. Wyniki sekcji zwłok ujawniły, że przyczyną śmierci Borysa było utonięcie. Na ciele zidentyfikowano także płytkie rany cięte na przedramionach, udach i szyi, charakterystyczne wobec prób samobójczych, oraz dwie rany postrzałowe na głowie. Dariusz Loranty, były negocjator policyjny, wyraził wątpliwości co do tych ustaleń, podkreślając, że Borys jako żołnierz miał wiedzę na temat broni i strzelania. Nie słyszałem też o samobójcy, który przeciąłby sobie uda. Owszem, znajdują się w tym miejscu tętnice, ale nigdy nie słyszałem o tego rodzaju przypadkach samobójstw. Pamiętajmy też, że to był żołnierz. Każdy żołnierz odbywa naukę strzelania, więc po co miałby się ciąć? Jeżeli miał ze sobą przeróbkę broni gazowej, to po co miałby kombinować z nożem? Okaleczanie się i łażenie po bagnie to gwarancja zakażenia i umierania w mękach, natomiast oddanie strzału z broni to zazwyczaj szybka śmierć. Słyszymy w wywiadzie z byłym negocjatorem policji. Loranty skomentował także działania policji. Według mnie policja mataczyła i robiła to z różnych powodów, między innymi problemów na linii żandarmeria a policja. Jeśli chodzi o ocenę policyjnej obławy, to uważam, że na tym terenie było za duże zagęszczenie ludzi, którzy przeszkadzali sobie w poszukiwaniach. Ich działania przypominały kopanie studni w dziesięciu. Sprawą zajęła się żandarmeria wojskowa, a śledczy badają, czy Borys mógł zostać wrobiony w zabójstwo syna lub czy znał niewygodne wobec wojska informacje. W mediach społecznościowych pojawiły się teorie spiskowe sugerujące, że Borys mógł zostać zamordowany. Eksperci profilowali postać Borysa, analizując jego relacje z rodziną i współpracownikami oraz badając znalezioną w jego mieszkaniu notatkę o treści „Wszyscy jesteście bestiami”. Powstał w ten sposób portret psychologiczny, który przedstawia osobę bez skłonności samobójczych, ale zdeterminowaną, by przetrwać. Przebieg wydarzeń przed dwudziestego października badają śledczy cywilni oraz żandarmeria wojskowa. Funkcjonariusze tylko raz odnieśli się do motywacji działania Grzegorza Borysa. Na wspólnej konferencji policji oraz żandarmerii wojskowej padły słowa, że brana pod uwagę jest zemsta. Anonimowy informator z policji ujawnił w rozmowie z Wprost, że służby podejrzewają, iż Grzegorz Borys do zbrodni przygotowywał się już kiedy był na zwolnieniu lekarskim, rzekomo z powodu grypy żołądkowej. Świadczyć miały o tym wiadomości wysyłane do mamy Grzegorza Borysa.
Grzegorz Borys wymieniał ze swoją matką wstrząsające wiadomości. Gazeta Wyborcza informuje, iż czterdziestoczterolatek miał przepraszać, a także przekonywać, że może niedługo się zobaczą. Ich treść świadczy o tym, że już wtedy wiedział, że zabije, choć niejasno zapowiadał, że nie chce zrobić tego, co się wydarzy. Czytamy w artykule. Policja ograniczyła teren poszukiwań do jednego zbiornika wodnego, gdzie w końcu odnaleziono ciało Borysa. Zdjęcia ciała Grzegorza Borysa, które wyciekły do sieci, stały się przedmiotem kontrowersji i podsycają emocje wokół tej sprawy. Funkcjonariusze kontynuują dochodzenie, aby wyjaśnić okoliczności śmierci Borysa i zdarzeń, które do niej doprowadziły. W szpitalu w Krotoszynie doszło do zdarzenia z udziałem dziewiętnastolatki, która zgłosiła się tam z noworodkiem, twierdząc, że znalazła dziecko w lesie. Okazało się jednak, że jest ona matką dziecka. Policja i prokuratura prowadzą dochodzenie w sprawie możliwego narażenia zdrowia i życia noworodka na niebezpieczeństwo. Do zdarzenia doszło w kompleksie leśnym niedaleko strzelnicy w Krotoszynie. Dziewiętnastolatka, będąc w złym stanie fizycznym i psychicznym, urodziła na łące, po czym zatrzymała samochód i poprosiła kierowcę o pomoc. Mężczyzna zawiózł ją wraz z dzieckiem do szpitala i zawiadomił policję. Kobieta, która dwa lata temu urodziła swoje pierwsze dziecko, straciła prawa rodzicielskie, a opiekę nad dzieckiem przyznano jej rodzicom, obecnie będącymi rodziną zastępczą. Rodzice dziewiętnastolatki są pod opieką Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Krotoszynie i mają doświadczenie w opiece nad wnukiem. Prokuratura zwróciła się do sądu o ustanowienie opiekunów prawnych wobec nowonarodzonego dziecka, wyrażając przy tym chęć pomocy rodziców dziewczyny. Decyzja o ewentualnym pozbawieniu matki praw rodzicielskich będzie należeć do sądu. Prokuratura czeka na dane medyczne dotyczące stanu zdrowia dziecka, które będą miały wpływ na dalsze działania w tej sprawie. Funkcjonariusze Wydziału Poszukiwań i Identyfikacji Osób Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu zajmują się poszukiwaniami celowymi, do których zalicza się najpoważniejsze z przestępstw takie jak zabójstwa, wykorzystania seksualne ze szczególnym okrucieństwem, rozboje z niebezpiecznym narzędziem, czy też udział w zorganizowanych grupach przestępczych. Ponadto do zadań funkcjonariuszy należy również ściganie osób ukrywających się za przestępstwa seksualne wobec małoletnich poniżej piętnastego roku życia. Polski kodeks karny w sposób szczególny chroni dzieci przed takimi aktami przemocy. Każdy sprawca, popełniając takie przestępstwo, musi liczyć się z zaostrzoną odpowiedzialnością karną. Dzięki codziennym staraniom i ciężkiej pracy wrocławskich łowców głów w bieżącym roku zatrzymano już siedem osób, które dopuściły się przestępstw wobec małoletnich poniżej piętnastego roku życia. Jednym z poszukiwanych listem gończym był dwudziestolatek, podejrzany o dokonanie przestępstwa na tle seksualnym.
Funkcjonariusze Wydziału Poszukiwań i Identyfikacji Osób w wyniku skomplikowanych działań operacyjnych ustalili, iż poszukiwany pracuje na terenie Niemiec i w dniu dziewiętnastego października będzie wracał do Polski. Wraz z funkcjonariuszami Lubuskiego Urzędu Celno-Skarbowego w Gorzowie Wielkopolskim dokonano zatrzymania poszukiwanego na przejściu granicznym Świecko-Frankfurt. Kolejnym sukcesem było zatrzymanie pięćdziesięciojednoletniego mieszkańca Wrocławia, poszukiwanego listem gończym również za przestępstwo na tle seksualnym. Mężczyzna, chcąc uniknąć ciążącej na nim kary od półtora roku, ukrywał się przed organami ścigania. W wyniku wytężonej pracy operacyjnej funkcjonariusze wytypowali mieszkanie na terenie Gdańska, które było kryjówką mężczyzny. Poprzez zmianę miejsca zamieszkania i zerwanie kontaktu z bliskimi czuł się bezkarny aż do dnia trzeciego listopada, kiedy to w godzinach porannych pięćdziesięciojednolatek został zaskoczony przez funkcjonariuszy w trakcie wychodzenia z jednego z bloków mieszkalnych gdańskiego osiedla. Po zatrzymaniu został przewieziony do aresztu śledczego w Gdańsku, gdzie spędzi najbliższe trzy lata. Ponadto na początku października, dzięki współpracy międzynarodowej, zatrzymany został ukrywający się na terenie Szwajcarii czterdziestolatek. Osoba ta była poszukiwana europejskim nakazem aresztowania. Mężczyzna spokojnie żył w przekonaniu, że taki kraj jak Szwajcaria zapewni mu bezpieczną kryjówkę i tym samym bezkarność. Nic bardziej mylnego. W sprawie podjęto współpracę z zagranicznymi organami ścigania za pośrednictwem Europejskiej Sieci Poszukiwań Celowych. Komórka ta znajduje się w biurze kryminalnym i zajmuje się koordynacją poszukiwań międzynarodowych za najbardziej niebezpiecznymi przestępcami. Ustalenia wrocławskich łowców głów zostały przekazane zagranicznym kolegom, którzy zatrzymali poszukiwanego. Czterdziestolatek najbliższe dwa i pół roku spędzi w polskim zakładzie karnym, gdzie został przekazany w ramach procedur ekstradycyjnych. Dafna i Ella Elkayam, dziewczynki w wieku piętnastu i ośmiu lat, spędziły ponad pięćdziesiąt dni w niewoli Hamasu. Ich uwolnienie miało miejsce w niedzielę w ramach umowy o zawieszeniu broni w strefie Gazy. W wymianie, która umożliwiła ich uwolnienie, Izrael zwolnił trzydziestu dziewięciu palestyńskich więźniów w zamian za trzynastu zakładników przetrzymywanych przez Hamas. Zdarzenie to miało początek siódmego października, gdy bojownicy z Hamasu zaatakowali dom, w którym przebywały dziewczynki, w kibucu Nahal Oz, graniczącym ze strefą Gazy. W wyniku tego ataku zginął ojciec dziewczynek, jego partnerka oraz jej syn. Dafna i Ella zostały uprowadzone i przetrzymywane w strefie Gazy. Matka dziewczynek, Majan Zif, wyraziła swoje emocje we wpisie na platformie X, wyrażając wdzięczność za powrót córek. Zdaniem agencji Reuters, po ich uwolnieniu, gdy spotkały się z matką w izraelskiej bazie wojskowej, dziewczynki nie mogły wyrwać się z jej uścisku.
Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.